Siema, z tej strony Szczepan, kolekcjonerbutow.pl. Moje mniejsze i większe źródło na mieście powtarzają mi, że macie spory problem lub przynajmniej problem z tym, jak doczyścić ubiegłoroczny hit Adidasa. I nie mówię tutaj o Yeezy Boostach, mówię tutaj o boostach po prostu, o tej piance, która bardzo szybko się brudzi, bardzo mocno się brudzi i o ile tą pierwszą warstwę wierzchnią kurzu da się dosyć łatwo doczyścić, tak druga, z tego co wiem, jest dla Was problematyczna. Ja akurat takiego problemu nie miałem, aczkolwiek wiem, że zabrudzenia, które wchodzą w rowki, w piance, bywają uciążliwe do wyczyszczenia. Mówiło mi o tym kilku moich kolegów. Kilka dni szukałem rozwiązania tego problemu. Wziąłem moje najbrudniejsze ultraboosty i uwaga, bardzo prosto było doczyścić piankę, która doznała sporego uszczerbku na zdrowiu. I w tym momencie powiem Wam, jak to zrobić. Prosty. Potrzebujemy szmatki, szczoteczki, buta, jednego płynu, którego ja używam od 2, może 3 lat. Jak to robimy? Nakładamy płyn na szczoteczkę, na ściereczkę i czyścimy piankę do momentu, kiedy nie zacznie być znowu czysta. Oczywiście nie schodzi wszystko, nie da się doprowadzić tego buta do stanu takiego, jak wymyjecie go z pudełka, ale generalnie jest całkiem nieźle. Ta szrama to chyba od pedałów w samochodzie. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło czyszczenie. Subskrybujcie kanał, odwiedzajcie kolekcjonerbutow.pl. Do usłyszenia, do zobaczenia.